Masturbacja to temat, o którym mówi się szeptem, często z poczuciem wstydu albo zakłopotania. Z perspektywy medycznej nauka coraz wyraźniej podkreśla, że to naturalna i zdrowa praktyka. Pomaga rozładować napięcie, zmniejsza stres, a nawet wspiera zdrowie prostaty. Ale gdy pojawia się pytanie, a co mówi na ten temat Biblia, wchodzimy w zupełnie inny świat. Świat wiary, moralności i wielowiekowych interpretacji. Na początku warto powiedzieć otwarcie. W Biblii nie znajdziesz bezpośredniego fragmentu, który wprost potępia masturbację. Nie ma tam wersetu, który mówi nie rób tego albo to grzech. A jednak przez wieki wielu kaznodziejów i teologów wiązało pewne teksty biblijne właśnie z tym tematem. Najczęściej przywoływana jest historia Onana z Księgi Rodzaju. Onan wytrysnął nasienie na ziemię, aby nie spłodzić potomka ze swoją bratową, jak nakazywało prawo lewiratu. Bóg ukarał go za ten czyn. Przez wieki uznawano to za dowód, że Bóg zakazuje masturbacji. Ale współcześni bibliści wyjaśniają coś zupełnie innego. Problem Onana nie polegał na samym akcie, lecz na jego nieposłuszeństwie i odmowie wypełnienia obowiązku wobec rodziny. Kara dotyczyła buntu i egoizmu, a nie fizjologii. Biblia wyraźnie mówi natomiast o czystości serca i myśli. Jezus w Ewangelii naucza, że nawet pożądliwe spojrzenie może być grzechem, bo źródło nieczystości zaczyna się w umyśle. I właśnie tutaj rodzi się pytanie, czy problemem nie jest sam czyn, lecz to, jakie myśli i intencje mu towarzyszą? W kolejnej części opowiem, jak różne wspólnoty chrześcijańskie przez wieki interpretowały kwestię masturbacji, od surowych zakazów po łagodniejsze, współczesne podejście. Przez stulecia stanowisko Kościoła wobec masturbacji zmieniało się i ewoluowało. We wczesnym chrześcijaństwie ojcowie Kościoła kładli ogromny nacisk na czystość ciała i duszy. Samokontrola była postrzegana jako klucz do świętości, a każda forma zaspokojenia seksualnego poza małżeństwem budziła podejrzenia. Masturbację utożsamiano z nieczystymi myślami, a te uważano za grzech, bo rodziły pożądanie oderwane od miłości i odpowiedzialności. W średniowieczu teologia, zwłaszcza dzięki świętemu Augustynowi i Tomaszowi z Akwinu, przyjęła jeszcze ostrzejsze stanowisko. Seks miał wtedy jeden cel – prokreację. Wszystko, co od tego celu odbiegało, uważano za nieuporządkowane i grzeszne.
Masturbacja była więc wrzucana do jednego worka z innymi grzechami ciała i traktowana niemal jak poważne przestępstwo moralne. W podręcznikach do spowiedzi pojawiały się dokładne opisy grzechów nieczystości i kary, które spowiednik miał nakładać. Z czasem jednak zaczęły się pojawiać bardziej zniuansowane spojrzenia. W XIX i XX wieku, wraz z rozwojem medycyny, naukowcy zaczęli podważać przekonanie, że masturbacja niszczy ciało i psychikę. Lekarze pokazywali, że to naturalna reakcja organizmu, która nie prowadzi do ślepoty ani osłabienia nerwów, jak wcześniej twierdzono. Kościół katolicki do dziś utrzymuje, że masturbacja jest moralnie niewłaściwa, ale dodaje istotne zastrzeżenie. Stopień winy zależy od okoliczności. Mówi o czynnikach takich jak przymus, nawyk czy niedojrzałość, które mogą zmniejszać odpowiedzialność moralną. Wspólnoty protestanckie są podzielone. Niektóre zachowały surowy ton i widzą w masturbacji grzech związany z pożądaniem, ale inne bardziej skupiają się na indywidualnym sumieniu i osobistej relacji z Bogiem. W kolejnej części opowiem, jak współcześni chrześcijanie próbują łączyć to, co mówi nauka o zdrowiu, z przesłaniem Biblii o czystości serca. Współczesny wierzący mężczyzna czy kobieta stoi często w rozkroku między tym, co mówi nauka, a tym, co słyszy w kościele. Lekarze podkreślają korzyści zdrowotne masturbacji, redukcję stresu, łatwiejsze zasypianie, poprawę krążenia, a nawet mniejsze ryzyko problemów z prostatą. Psychologowie dodają, że to forma poznawania własnego ciała i rozładowania napięcia. Ale w sercu wielu chrześcijan pozostaje pytanie: jeśli to takie zdrowe, dlaczego mam poczucie winy? Odpowiedź kryje się często w rozróżnieniu. Medycyna mówi o ciele, a Biblia o sercu i intencjach. Problemem nie jest zawsze sam akt, lecz to, co mu towarzyszy. Jeśli wiąże się z pornografią, obsesją czy fantazjami pełnymi pożądania, wtedy rzeczywiście może stać się barierą w duchowym życiu. Wtedy masturbacja nie jest tylko fizjologią, ale wciąga w świat myśli, które mogą oddalać od czystości serca. Coraz więcej duszpasterzy stara się mówić o tym w sposób łagodniejszy niż dawniej. Wielu podkreśla, że Bóg patrzy na całość życia człowieka. Jeśli ktoś zmaga się z napięciem, samotnością czy chorobą, a masturbacja pomaga mu zachować równowagę i nie staje się uzależnieniem, wtedy nie należy go potępiać, lecz wspierać w pracy nad sobą. Wielu wierzących uczy się też praktyki rozeznawania sumienia.
Pytają sami siebie, czy ta czynność przybliża mnie do pokoju i wdzięczności wobec Boga, czy pozostawia mnie w poczuciu winy i oddalenia? To pytanie staje się kluczem. W ten sposób okazuje się, że nauka i wiara nie muszą być w konflikcie. Nauka daje narzędzia do troski o ciało, a Biblia przypomina o trosce o duszę. A zadaniem chrześcijanina jest znaleźć równowagę między jednym i drugim. W kolejnej części opowiem, jak mężczyźni po 50 szczególnie mocno przeżywają ten dylemat, bo ich ciało wciąż czegoś potrzebuje, a sumienie pyta o moralność. Mężczyźni po 50 często stoją wobec bardzo konkretnego wyzwania. Organizm zaczyna się zmieniać, poziom testosteronu naturalnie spada, a wraz z nim maleje częstotliwość spontanicznych erekcji czy ochota na seks. Do tego pojawiają się problemy z prostatą, układem moczowym czy krążeniem. Lekarze podkreślają, że regularne wytryski, nawet poprzez masturbację, mogą wspierać zdrowie prostaty, zmniejszać dolegliwości i poprawiać ogólne samopoczucie. I właśnie tutaj rodzi się napięcie. Wielu wierzących mężczyzn mówi: moje ciało tego potrzebuje, ale moje sumienie się buntuje. Poczucie winy bywa czasem silniejsze niż jakiekolwiek fizyczne dolegliwości. To doświadczenie rozdwojenia, biologia mówi jedno, tradycja i wychowanie mówią drugie. Niektórzy kapłani i pastorzy odpowiadają na to pytanie, podkreślając, że Bóg patrzy na intencje. Jeśli akt masturbacji nie wiąże się z obsesją czy fantazjami pełnymi pożądania, lecz jest formą dbania o zdrowie, to nie musi być oceniany w kategoriach ciężkiego grzechu. W takim ujęciu liczy się, czy człowiek pozostaje wolny, czy raczej staje się niewolnikiem nawyku. Z kolei inni duszpasterze pozostają przy surowszym podejściu, zachęcając do pełnej abstynencji seksualnej poza małżeństwem, nawet kosztem zdrowia fizycznego. To stawia wielu starszych mężczyzn w trudnej sytuacji, bo pragną być wierni wierze, a jednocześnie troszczyć się o ciało, które przecież również jest Bożym darem. Właśnie tu pojawia się głębokie pytanie, czy Bóg bardziej pragnie od nas cierpienia i tłumienia naturalnych potrzeb, czy raczej mądrego rozeznania i życia w pokoju sumienia?
Dla wielu to pytanie staje się kluczowe w codziennym życiu po 60. W następnej części przyjrzymy się słowom Jezusa o pożądaniu w sercu i temu, jak one mogą być interpretowane w kontekście masturbacji dzisiaj. Jednym z najczęściej przywoływanych fragmentów w tej dyskusji są słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza. Każdy, kto patrzy na kobietę pożądliwie, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu. Te słowa nie odnoszą się bezpośrednio do masturbacji, ale wskazują na zasadę. Grzech zaczyna się w sercu i w myślach, a nie dopiero w fizycznym czynie. To sprawia, że pytanie nie brzmi, czy masturbacja sama w sobie jest grzechem, ale raczej, jakie myśli i intencje jej towarzyszą. Jeżeli jest połączona z fantazjami pełnymi pożądania, z obrazami pornograficznymi czy z traktowaniem drugiej osoby jedynie jako obiektu, wówczas wchodzimy w obszar, przed którym Jezus ostrzegał. Problemem nie jest sam wytrysk, ale stan serca, który może się od tego uzależniać i tracić czystość. Jednocześnie warto pamiętać, że Jezus zawsze kierował uwagę na wewnętrzną wolność i szczerość wobec Boga. Nie chodziło mu o tworzenie dodatkowych zasad, ale o pokazanie, że prawdziwa czystość zaczyna się w intencjach. Dlatego wielu teologów podkreśla, że kluczowe pytanie brzmi, czy akt masturbacji sprawia, że czujesz się bliżej Boga, wdzięczny za dar ciała, czy też oddala cię, zostawiając z poczuciem winy i duchowej pustki. W praktyce oznacza to, że ten sam czyn może być inaczej przeżywany przez różnych ludzi. Dla jednego stanie się ucieczką w pożądanie, a dla drugiego zwykłą fizjologiczną potrzebą bez większego ciężaru duchowego. Biblia zaprasza więc do autorefleksji i badania serca. Co naprawdę dzieje się wewnątrz mnie, gdy to robię? To przesuwa akcent z samego zakazu czy przyzwolenia na głębsze pytanie: czy jestem wolny, czy jestem niewolnikiem? W kolejnej części opowiem, jak różne tradycje chrześcijańskie, katolicka, protestancka i prawosławna, dzisiaj podchodzą do tej kwestii i dlaczego ich spojrzenia wciąż się różnią. Kiedy spojrzymy na współczesne wspólnoty chrześcijańskie, szybko zobaczymy, że ich stanowiska w sprawie masturbacji różnią się i często są bardzo wyraziste.
Kościół katolicki oficjalnie naucza, że masturbacja jest moralnie niewłaściwa, ponieważ akt seksualny, według jego nauki, powinien być zjednoczeniem mężczyzny i kobiety, otwartym na nowe życie. Jednak katechizm Kościoła katolickiego dodaje ważne zastrzeżenie. Stopień winy moralnej zależy od okoliczności. Czynniki takie jak młody wiek, siła nawyku czy presja psychiczna mogą znacząco zmniejszyć odpowiedzialność. Wspólnoty protestanckie są bardziej zróżnicowane. Część, szczególnie nurt konserwatywny i ewangelikalny, pozostaje przy surowym podejściu, uznając masturbację za grzech głównie dlatego, że zazwyczaj łączy się z pożądliwymi fantazjami. Inne wspólnoty jednak kładą nacisk na wolność sumienia i osobistą relację z Bogiem. Ich podejście jest prostsze. Jeśli praktyka nie prowadzi do uzależnienia ani nie oddala od Boga, nie musi być traktowana jako grzech. W kościołach prawosławnych centralnym pojęciem jest pasja, czyli namiętność, która może zniewalać człowieka. Masturbacja bywa widziana jako nawyk, który może przerodzić się w pasję, osłabiając wolność duchową. Dlatego prawosławni spowiednicy częściej pytają nie tyle o sam akt, co o to, czy dana osoba żyje w wolności, czy już w niewoli swoich pragnień. Wszystkie tradycje łączy jedno. Troska o to, aby seksualność była przeżywana w sposób, który nie niszczy człowieka ani jego relacji z Bogiem. W praktyce oznacza to, że wierzący muszą samodzielnie rozeznawać, gdzie kończy się troska o zdrowie i równowagę, a gdzie zaczyna się uzależnienie czy pożądliwość. Takie zróżnicowanie podejść pokazuje, że nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Każdy człowiek jest zaproszony, by wsłuchać się w swoje sumienie i szukać wolności, a nie zniewolenia. W kolejnej części opowiem o psychologicznym aspekcie całej sprawy. Dlaczego to właśnie poczucie winy często wyrządza więcej szkody niż sama praktyka. Największym ciężarem, z jakim mierzy się wielu wierzących w kontekście masturbacji, nie jest sam akt, lecz poczucie winy, które po nim następuje. Dla osób wychowanych w środowiskach, gdzie seksualność była tematem tabu, każde odstępstwo od normy łączy się z wstydem i przeświadczeniem o duchowej porażce. Takie uczucie może być bardziej wyniszczające niż sama praktyka. Psychologia podkreśla, że poczucie winy ma sens wtedy, gdy prowadzi do zmiany postępowania, ale jeśli staje się chroniczne, zaczyna niszczyć człowieka.
Stały wstyd i obwinianie siebie mogą prowadzić do stanów lękowych, depresji, a także poczucia, że Bóg jest zawsze daleko i nieprzychylny. Wtedy, zamiast prowadzić do rozwoju duchowego, winą buduje się mur oddzielający od Boga i od innych ludzi. Biblia tymczasem pokazuje inny obraz Boga. Apostoł Paweł pisał w liście do Rzymian: Teraz jednak nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. To przypomnienie, że chrześcijanin nie powinien żyć pod jarzmem nieustannej oskarżającej myśli, ale w wolności, którą daje łaska. Wielu duszpasterzy podkreśla różnicę między zdrową autorefleksją a destrukcyjnym poczuciem winy. Autorefleksja mówi: to nie jest dla mnie dobre, spróbuję inaczej. Natomiast toksyczna wina szepcze: jestem bezwartościowy, Bóg na mnie nie patrzy. Pierwsze prowadzi do wzrostu, drugie do paraliżu duchowego i psychicznego. Dlatego tak ważne jest, aby w dyskusji o masturbacji w Kościele nie zatrzymywać się na prostym to grzech, ale pomóc wiernym zobaczyć, że Bóg pragnie ich wolności, a nie życia w lęku i samopotępieniu. W kolejnej części opowiem, jakie konkretne wskazówki duszpasterze dają wierzącym, aby ich seksualność była zdrowa i pozostawała w zgodzie z wiarą. Kiedy wierzący pytają duszpasterzy o masturbację, rzadko słyszą jedynie proste tak lub nie. Coraz częściej duchowni starają się pomagać w budowaniu dojrzałego podejścia do własnej seksualności. Pierwszym i podstawowym zaleceniem jest spojrzenie na ciało jako na dar Boga, a nie jako na wroga. Seksualność nie jest sama w sobie grzeszna. Staje się problemem dopiero wtedy, gdy człowieka zniewala lub odciąga od relacji z Bogiem. Duchowni zachęcają, by przyjrzeć się motywacjom. Dlaczego sięgasz po masturbację? Czy robisz to z powodu samotności, nudy, stresu, czy może jako wyraz troski o zdrowie? Uczciwe pytanie do samego siebie pozwala odróżnić czynność neutralną od zachowania, które staje się ucieczką lub uzależnieniem. Drugim ważnym wskazaniem jest dyscyplina. Tak jak w jedzeniu czy pracy potrzebne są granice, tak samo w seksualności. Masturbacja nie powinna stać się jedynym sposobem radzenia sobie z napięciem. Duszpasterze radzą: jeśli już ją praktykujesz, niech to będzie świadomy wybór, a nie automatyczny odruch. Kolejną kwestią jest unikanie pornografii. Wielu kapłanów i pastorów podkreśla, że to właśnie ona stanowi największe duchowe zagrożenie, bo uczy traktowania ludzi jak przedmioty i wciąga w spiralę pożądania.
Masturbacja oderwana od takich bodźców nie niesie ze sobą tego samego ciężaru moralnego, co praktyka połączona z obrazami degradującymi człowieka. Na koniec duchowni przypominają o łasce. Nawet jeśli ktoś upada, nie jest potępiony na zawsze. Spowiedź, modlitwa, rozmowa z zaufanym kierownikiem duchowym mogą być źródłem wolności i poczucia, że Bóg prowadzi do wzrostu, a nie do życia w wiecznym lęku. Takie podejście nie usuwa całkowicie napięcia, ale uczy, że chrześcijanin może żyć w prawdzie, z ciałem, które ma swoje potrzeby i z duszą, która szuka Boga. W kolejnej części opowiem o wynikach badań naukowych, które pokazują zdrowotne korzyści masturbacji i o tym, jak można je zestawić z biblijnym wezwaniem do czystości. Współczesna nauka dostarcza wielu dowodów na to, że masturbacja niesie ze sobą korzyści zdrowotne. Regularny wytrysk pomaga utrzymać zdrowie prostaty, zmniejszając ryzyko stanów zapalnych i raka. Orgazm redukuje poziom kortyzolu, hormonu stresu, a jednocześnie podnosi stężenie endorfin i oksytocyny, czyli hormonów odpowiedzialnych za dobre samopoczucie i więź. Dodatkowo wielu mężczyzn i kobiet zauważa, że łatwiej zasypiają po orgazmie, bo ciało szybciej wchodzi w fazę głębokiego snu. Patrząc na to, można by zapytać, skoro to wszystko takie zdrowe, dlaczego Biblia miałaby to kwestionować? Tu dochodzimy do kluczowego punktu. Pismo Święte nigdy nie potępia samej fizjologii, ale ostrzega przed sercem zniewolonym przez pożądanie. Nauka bada ciało, Biblia bada intencje. Dlatego obie perspektywy nie muszą być sprzeczne, mogą się uzupełniać. Chrześcijańska mądrość mówi: wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Jeśli masturbacja jest narzędziem troski o zdrowie i nie przeradza się w obsesję, nie musi niszczyć życia duchowego. Ale jeśli prowadzi do uzależnienia, zamyka w świecie fantazji i oddala od bliskości z innymi, wtedy staje się problemem moralnym i duchowym. Wielu wierzących odkrywa dzięki temu, że nie muszą żyć w fałszywym konflikcie między nauką a wiarą. Mogą przyjąć fakty medyczne o zdrowiu, a jednocześnie trzymać się duchowej czujności. Ciało i dusza to jedność, jedno bez drugiego nie daje pełni życia. Kluczem staje się pytanie, czy ta praktyka daje ci wolność i równowagę, czy zabiera pokój i pogłębia poczucie winy?
Odpowiedź na to pytanie wyznacza, czy służy Twojemu życiu, czy Cię od niego oddala. W ostatniej części podsumuję całą refleksję i pokażę, jak połączyć naukę i Biblię w poszukiwaniu spokoju między ciałem a duszą. Kiedy patrzymy na całe zagadnienie, widać wyraźnie, że masturbacja nie jest tematem prostym ani jednoznacznym. Nauka pokazuje, że może wspierać zdrowie, zmniejszać stres, poprawiać jakość snu i chronić prostatę. Biblia natomiast przenosi nas w głąb. Nie ocenia wprost fizjologii, lecz skupia się na sercu, intencjach i wolności. To, co często jest naprawdę niszczące, to nie sam akt, lecz poczucie winy i wstyd, które mogą odebrać człowiekowi spokój, a nawet poczucie bliskości Boga. Dlatego warto pamiętać, że chrześcijaństwo to nie religia ciągłego potępienia, lecz droga do wolności. Apostoł Paweł pisał: dla wolności wyswobodził nas Chrystus. Ta wolność nie oznacza braku zasad, ale zaproszenie do życia bez lęku, w prawdzie i świadomości, że Bóg patrzy na całego człowieka, z jego słabościami i potrzebami. Dlatego odpowiedź na pytanie, czy masturbacja jest grzechem, nie brzmi jednakowo dla wszystkich. To zależy od tego, czy staje się ona narzędziem zdrowia i równowagi, czy źródłem zniewolenia i oddalenia od Boga. Ciało i dusza to dwie strony tej samej rzeczywistości. Nie można zaniedbać ani jednego, ani drugiego. Być może najważniejsze jest, by nauczyć się pytać siebie, czy to, co robię, daje mi pokój? Czy prowadzi mnie do wdzięczności i wolności, czy raczej zamyka mnie w wstydzie i poczuciu winy? Właśnie w odpowiedzi na te pytania kryje się duchowa mądrość. Masturbacja może być zdrowa, ale Biblia przypomina nam, że prawdziwe zdrowie obejmuje nie tylko ciało, lecz także serce. A więc rozwiązaniem nie jest ani ślepe przyzwolenie, ani bezwzględny zakaz, ale świadome życie w równowadze. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co od dziś postanawiasz zmienić.